Chciałabym, żebyśmy poświęcili chwilę na wyjaśnienie bardzo podstawowych pojęć. Bardzo często używamy słów właśnie problem i wyzwanie zamiennie. Natomiast one nie znaczą tego samego. Chciałabym, żeby to było jasne, że ukrywanie problemów pod możliwościami, wyzwaniami, okazjami generalnie rozmywa istotę sprawy, zmiękcza, a to może być dość ryzykowne i kosztowne w dłuższej perspektywie. I problem to jest taka sytuacja, która niesie za sobą negatywne konsekwencje. Jest to konkretna przeszkoda, trudność, którą napotykamy na swojej drodze. Natomiast wyzwanie jest to wymagające zadanie, które w pewien sposób sprawdza nasze umiejętności, testuje nas, jest dla nas pewną szansą rozwojową, właśnie mobilizacją, żeby wznieść się o poziom wyżej. I jest jeszcze jedna kwestia z tym związana, a mianowicie dość często szukamy rozwiązań dla objawów, które widzimy. Zauważamy jakiś problem, jakieś zdarzenie, na przykład spadają nam przychody w firmie i od razu reagujemy, wdrażając jakieś rozwiązanie. Na przykład kupujemy reklamy, żeby mieć więcej klientów. Natomiast gdybyśmy podrążyli odrobinę bardziej, moglibyśmy się dowiedzieć, że nasi klienci są niezadowoleni. Okazałoby się na przykład, że są niezadowoleni z powodu tego, że jakość naszej obsługi jest niska. Docierając dalej do przyczyn, mogłoby się okazać, że nie mamy wdrożonych standardów obsługi, nasi pracownicy nie są odpowiednio przeszkoleni. I tutaj dotarlibyśmy do prawdziwej przyczyny. Ignorując te warstwy i te właśnie możliwe różne przyczyny tego, co się dzieje w danym problemie, pod tym objawem, który zaobserwowaliśmy, oddalamy się od negatywnych konsekwencji, od tych przyczyn, adresujemy nie te sprawy, co trzeba. I na przykład kupując dodatkowe reklamy, możemy doprowadzić do tego, że w wir naszej słabej obsługi wpada jeszcze więcej klientów, pogarsza się nasza reputacja, przez to spadają wyniki. Dlatego zakładanie bandaży na otwarte złamania prawdopodobnie nie jest najlepszą strategią. Także warto zawsze docierać do tego, co jest prawdziwym problemem. I taką prostą metodą, którą możemy stosować i którą też pewnie bardzo wielu z Was zna, ale jednocześnie stosuję ją <laughs> pewnie tak rzadko jak ja, czyli teraz nagle mam postanowienie, że przecież to jest takie oczywiste, żeby za każdym razem zapytać się 5 razy dlaczego i trochę pownikać głębiej. Jest właśnie ta metoda 5 razy dlaczego, czyli zadajemy sobie pytanie pogłębiające dlaczego, aż dojdziemy do tego, co jest tą warstwą pod spodem.
I taki jeszcze bardziej indywidualny przykład. Powiedzmy, identyfikuję, że mam problem z odkładaniem zadań na później. Co robię? W pierwszej chwili kupuję kurs, książkę, uczę się technik radzenia sobie z tą przypadłością. I co dalej? Nagle się okazuje, że to nie działa. I warto się przyjrzeć na przykład takiemu pojedynczemu problemowi. Na przykład odkładam jakiś konkretny projekt. Zaczynam drążyć dalej, wnikać. Okazuje się, że dochodzę do tego. Nie mam energii. Czemu? Ponieważ się boję, że nie sprostam. Czemu się boję, że nie sprostam? Mój szef ma wysokie wymagania. Okej, czyli dochodzę do tego, że problemem jest to, szef ma wysokie wymagania, ja znam realne możliwości, nie porozmawialiśmy o tym. Czyli problemem nie jest tutaj prokrastynacja, problemem jest raczej brak komunikacji i trzeba tutaj zaadresować inny problem. Także rzadko problemem jest coś, co widać na pierwszy rzut oka.